Witam. Zaczynamy kolejny test skoczni. Mam nadzieję, że się Wam spodoba. Trzeba w dobrym wybić się miejscu, a polecisz daleko. Tylko mówię, że to będzie krótki test skoczni, bo mało mam przygotowany. Ale jeszcze pomyślimy, może jakiś, może jeszcze zagram o Puchar Świata. Może jeszcze zagram, nie wiem, o, dajmy na to, o drużynowy kiedyś. No pomyślimy, no, ale to jeżeli zmotywujecie mnie do dalszego nagrywania, no bo tak to po co ja mam nagrywać, co nie? Jezus, nasz... Przepraszam. I w to się nawet nie wciągajcie, proszę was. Dobra, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. I skaczemy ślicznie. Dobra. Nie wiem. To będzie ostatnia z pierwszego słupka. Też nie wiem. trzydzieści. Dobra, zaczynamy od nowa. Drugi słupek teraz jedzie. Jest bardzo daleki. Żartowałem. Ładnie, ładnie. K sto dziewięćdziesiąt. Za wcześnie się w sumie wybiłem. sto trzydzieści pięć i czterdzieści siedem metra to jest mój rekord skoczni. Wszystkich. No i zaś. Mm. Co to było? Niemcy jadą.
Trzy skocznie mi zostały. Mam nadzieję, że się uda to w tym odcinku nagrać. Nie będę musiał jednej skoczni na następny odcinek przekładać, bo trochę to nie byłoby za fajnie. Pierwsze K dziewięćdziesiąt, a potem K dwieście czterdzieści. Więc będzie spoko. Ło Jezus, ale się rozpędził. A teraz yy, chwilka i ostatnia skocznia. I coś wam powiem. Pokażę wam, kiedy się wybić. Teraz. Teraz bardzo daleko lecicie, jak się w dobrym momencie tam. No i takim akcentem kończymy tą drugą turę skoków. Jeżeli wam się spodobało, jeszcze wymyślę coś zro- i zrobimy. Więc widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie. Pa!